Witajcie w trzecim odcinku z gry Polywar. Tutaj w tym odcinku będziemy przeglądać mapę trzecią, na której nie grałem jeszcze, bo grałem tylko na dwóch mapach. Tych, co pokazywałem w poprzednich odcinkach. To jest nieznana dla mnie mapa, którą sam będę zwiedzał z wami. Respimy się na takiej kuli z drzewami. Da się przeciąć te drzewa? Nie da się. Tam bodajże prawdopodobnie zginie, zginiemy. Tak jak myślałem. O, mamy mostek. Ojej. Da się przejść przez barierkę? Da się. Tutaj mamy filary. O, grawitacja jest mocna na tej mapie. W porównaniu do dwóch poprzednich. W sumie na pierwszej mapie była naj, największa. A tutaj co mamy? Mosty mamy. Budujemy mosty. Możemy tak się strzelać z graczami, jakby jeszcze jacyś tu byli. Dajcie suba i łapkę za to, że poświęcam dla was y, czas i nagrywam taką grę, w której nie ma graczy, żeby, żeby była. Bodajże chyba zrobię z tego maraton. Są krótkie odcinki, to nawet wyjdzie tak. O. Yy. O. No i koniec w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Bye bye.